W świecie ludzi każda różnica może stać się powodem do wojny. Religia, granice, poglądy, a nawet kolory flag. Ludzkość od tysięcy lat szuka sposobu na pokój i wciąż go nie znajduje. A tymczasem w samym sercu Afryki żyje gatunek małp, który znalazł rozwiązanie dawno temu. Nie mają broni, nie mają granic, nie znają hierarchii, a jednak ich społeczeństwo jest spokojne, zrównoważone i szczęśliwe. To bonobo, nasi najbliżsi kuzyni, małpy, które nie prowadzą wojen, nie tworzą polityki i nie potrzebują religii. Ich świat jest prostszy, ale w pewnym sensie mądrzejszy. W tym odcinku opowiemy o stworzeniach, które żyją tak, jak ludzie zawsze chcieli. O istotach, które pokazują, że empatia i zrozumienie mogą być silniejsze niż przemoc. Zaczynamy. Bonobo to gatunek małp człekokształtnych, które przez długi czas mylono z szympansami. Wyglądają podobnie. Smukła sylwetka, ciemna sierść, długie kończyny. Ale różni je niemal wszystko, co niewidoczne na pierwszy rzut oka. Bonobo żyją w gęstych, wilgotnych lasach równikowych w Demokratycznej Republice Konga. To jedyne miejsce na świecie, gdzie można je spotkać na wolności. Zajmują obszar między rzekami Kongo i Kasai, naturalna granica, która oddzieliła je od szympansów tysiące lat temu. Od tamtej pory ewoluowały w swoim rytmie, tworząc społeczeństwo, które przeczy zasadom ewolucyjnej rywalizacji. W świecie szympansów samce walczą o władzę i pozycję. Najsilniejszy dominuje, najsłabszy ginie lub zostaje wykluczony. U bonobo jest dokładnie odwrotnie. Tu przetrwanie zależy nie od siły, ale od współpracy, nie od agresji, lecz od zaufania. W świecie bonobo to samice mają władzę, ale nie rządzą przemocą. Nie używają siły, żeby zdobyć pozycję. Ich dominacja opiera się na czymś, czego ludzie wciąż uczą się z trudem, relacjach i współpracy. Samice tworzą tak zwane sojusze siostrzane, trwałe więzi, które utrzymują spokój w całej grupie. Jeśli któryś samiec próbuje zachować się agresywnie, zostaje wspólnie uspokojony, dosłownie przytulony, otoczony, zneutralizowany emocjonalnie. Brzmi banalnie? A jednak działa. Bonobo praktycznie nie znają agresji śmiertelnej. Nie notuje się u nich wojen ani brutalnych konfliktów wewnątrzgatunkowych. W świecie natury to prawie cud. Naukowcy uważają, że to właśnie kobieca dominacja w połączeniu z empatycznym zachowaniem całej grupy pozwoliła im przetrwać bez rozlewu krwi. Ich społeczeństwo jest oparte na równości, a pojęcie alfa samca po prostu tam nie istnieje. Bonobo są znane z zachowań, które dla ludzi mogą wydawać się nietypowe, a nawet kontrowersyjne. Rozładowują napięcie poprzez dotyk, czułość, a czasem intymność. Nie ma w tym wstydu, nie ma tabu. Dla nich to narzędzie komunikacji, tak naturalne jak uścisk dłoni u człowieka. Kiedy dwie małpy się kłócą, nie następuje walka, tylko pojednanie. Bonobo potrafią dosłownie przytulić się po sprzeczce, a po kilku minutach znowu działają razem, jakby nic się nie stało. W języku ludzi nazwalibyśmy to terapią dotyku. W języku bonobo to po prostu życie.
Co ciekawe, w grupach bonobo poziom stresu mierzonego hormonami jest znacząco niższy niż u szympansów, a hormony przywiązania, takie jak oksytocyna, utrzymują się na wysokim poziomie przez większość dnia. To biologiczne potwierdzenie, że bliskość naprawdę daje im spokój. Bonobo potrafią płakać, pocieszać, a nawet żartować. Ich gesty i mimika przypominają ludzkie zachowania do złudzenia. Zdarza się, że pocieszają inne osobniki po stracie młodych, albo przynoszą pożywienie tym, które są zbyt słabe, żeby same polować. To nie są zachowania przypadkowe, to empatia w czystej formie. Naukowcy wielokrotnie obserwowali, że bonobo reagują emocjonalnie na stres innych członków grupy. Kiedy jedno cierpi, inne przychodzą, kładą rękę na ramieniu lub delikatnie dotykają jego twarzy. W świecie ludzi nazwalibyśmy to współczuciem, u bonobo to codzienność. Ich młode uczą się tego od urodzenia, nie muszą rozumieć słowa dobroć. Widzą ją każdego dnia w zachowaniu dorosłych. Patrząc na bonobo, trudno nie zauważyć podobieństw do ludzi, tak jak my potrafią współpracować, tworzyć przyjaźnie, a nawet zawierać sojusze. Ale różnica polega na tym, że my często budujemy relacje na strachu lub interesie. Oni na spokoju i zaufaniu. To społeczeństwo bez polityki, bez rywalizacji, bez hierarchii. I choć brzmi to jak utopia, dla bonobo to po prostu codzienność. Ich zachowania pokazują, że przemoc nie jest nieunikniona, że współpraca może być skuteczniejsza niż dominacja i że pokój to nie słabość, to ewolucyjna strategia przetrwania. Niektóre badania sugerują nawet, że w grupach bonobo tempo regeneracji po stresie jest znacznie szybsze niż u jakiegokolwiek innego gatunku naczelnych. To tak, jakby natura sama nagradzała ich za spokój. Człowiek przez tysiące lat budował cywilizację, ale wraz z nią zbudował przemoc, państwa, armię, granice, rynek, władzę. I choć osiągnęliśmy wszystko, to wciąż nie potrafimy osiągnąć tego, co bonobo mają od zawsze – spokoju. Ich świat działa bez zasad, bez przymusu i bez prawa, bo działa na emocjach, na empatii, trosce i potrzebie kontaktu. Może właśnie to jest prawdziwa inteligencja, niezdolność do budowania miast, ale do życia w zgodzie. Nieumiejętność programowania maszyn, ale zrozumienia drugiego. Bonobo przypominają nam, że ewolucja nie zawsze nagradza siłę, czasem nagradza współczucie. Bonobo nie potrzebują religii, by znać moralność, nie potrzebują władzy, by mieć porządek, nie potrzebują kar, by wiedzieć, co dobre. Ich świat działa, bo jest prosty. A może nasz świat jest zbyt skomplikowany. Każdy człowiek rodzi się z empatią, ale tylko nieliczni potrafią ją utrzymać w dorosłym życiu. Bonobo nigdy jej nie tracą. I może właśnie dlatego to one są prawdziwie rozwiniętym gatunkiem, a nie my. Bonobo to małpy, które zamiast wojny wybrały miłość. Ich historia pokazuje, że można żyć bez przemocy, bez wojen, bez strachu. Wystarczy empatia i dotyk, by przywrócić równowagę, którą człowiek dawno utracił.
A teraz pytanie do ciebie. Czy gdybyś mógł żyć w świecie takim jak bonobo, pełnym zaufania i spokoju, zrobiłbyś to? Napisz w komentarzu. A jeśli chcesz poznać więcej niezwykłych historii ze świata zwierząt, zostaw subskrypcję. Do zobaczenia.